Aldona Latosik. Nie tylko my ziemianinami jesteśmy. Gdyby wąż miał wiele nóżek, nie snułby się jak sprężyna. To, co piszę, jest ciut próżne, wiemy, że wąż kończyn nie ma. Gdyby żaba skrzydła miała, mogłaby nad wodą fruwać. Lotek jednak nie dostała, więc jej latać się nie uda. Ptak bez piórek na golaska z jaj wykluwa się pod mamą. Po dniach kilku w puch obrasta, już cieplutkie ma ubranie. Jakby ryba pływać miała, gdyby w rzekach wody zbrakło? No, a czym by oddychała, gdy w oskrzelach by jej zaschło? Pies i kotek domownicy z gruntu super kanapowce. Pies przy spodniach lub spódnicy, kot na łowy biega nocne. Brzęczy osa, pszczoła brzęczy, nawet bardzo są podobne. Obie mogą nas zadręczyć, wbiją żądło w swej obronie. Czemu sowa nocą huka, kiedy inni chrapią smacznie? Po co dzięcioł w drzewo stuka? Jednak on przed nocą zaśnie. Tak natura to sprawiła, by mieszkańcom ziemi naszej zbytnio nic nie utrudniała, by nam wszystkim było łatwiej.